Witam w następnym odcinku z PCD Prawdziwe Życie. Już to jest jakby kontynuacja poprzedniego odcinka. Już Marianek się wysikał, także fajnie. Dobra, Marianek!
Tak.
No się klamka zatrzasnęła, czekaj.
Znowu, dobra, już czekaj, no, halo, o teraz.
O, no teraz to już musiałem pociągnąć, tak musiałem walnąć. A, no, BMW się zacina, lekko klameczki przymarzają.
A gdzie idziemy?
A nie wiem. W zasadzie. Ale bo ja mam plan taki, z racji tego, że jutro jest Sylwester, może byśmy jako Sylwestra fajnie spędzili. Co na to?
No możemy.
Dobra. Tylko że my bardzo fajerwerek nie mamy. Ale dobra.
No tak.
Znaczy jutro. Nie jest, jutro nie jest Sylwester. Święta są. Dalej na stację pojedziemy.
Tylko w którą stronę? Były chyba w tamtą była, nie?
W prawo, w prawo, w prawo na stację. Pomyślimy, co dalej zrobimy. W drodze na stację. I najwyżej jutro jest piątek. Najwyżej jutro pojedziemy. Jutro jest dzień jakby... Już po świętach jest wolny, normalny dzień. Czyli w dzień przed Sylwestrem pojedziemy. No, w dzień przed... O, chociaż dobra, w dzień Sylwestra też mi się wydaje, że można by jechać. Znaczy, jaki jutro piątek? Dzisiaj jest niedziela przecież, zapomniałem. Dzisiaj jest niedziela 29 dzisiaj. I jutro jest 30, no to jest jutro dzień przed Sylwestrem. I dzień przed Sylwestrem pojedziemy po fajerwerki, co na to?
Spoko.
No i dobra. A zatankuj. A.
Bo wjechałem.
No właśnie, w lewo jest po prawej stronie.
Faktycznie.
To jest BMW. To jest niemiecki samochód.
Dobra, tam.
To weź coś stronę powiedzieć. A no, drugi raz ze samej stacji to chyba ci się bak przebił, nie wiem, nie wiem. Otwarte daj, zamknięte człowiek.
<laughs>
Zamknięte na jak? Jeszcze nie wróci. Jeszcze dalej. Trzymaj. Dobra.
Dobra, już.
Dobra, dawaj. To co? Na chatę chyba.
No chyba tak.
No chyba ta, no, tylko pamiętaj do ciebie, nie? Dawaj, wolny z lewej, z prawej.
Golfika zostawiłeś?
No, golfika właśnie, golfika u ciebie zostawiłem. Mi się wydaje, że... No, u ciebie golfika zostawiłem. Wydaje mi się, że jakby można by... Tak, jutro musimy na pewno jechać po fajerwerki, bo jutro jest poniedziałek.
Fajerwerki.
No, jutro musimy po fajerwerki pojechać, bo jutro jest poniedziałek. Pojutrze jest Sylwester, także trzeba nowy rok przywitać, jakiś szampan by się przydał. A u kogo Sylwestra robimy? Uważaj, bo to jest radar. Kogo Sylwestra robimy?
Uzduniaka?
Nie, no nie.
O.
Dajmy chłopu spokój, nie?
No. Chory jest.
No. Ale zostawmy ten temat.
Dobra, dwusetka. Nie boisz się, że nas zabije?
A nie, że w tamtym roku, że od szwagra. Znaczy od szwagra, co ja mówię?
Co on robi?
Jeszcze
Grzesiek zajechał?
ściął zakręt właśnie. No to żeś bokiem poszedł.
Oj, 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 oj.
W tamtym roku od tego. O, maluszek. Ciekawie, ciekawie. Co ty robisz? Sam żeś wjechał. Dobra, co ja mówiłem? Czekaj, mnie stropu wytrącił.
Sylwestrze.
Nie, że w tamtym roku. A, że 200 wjechać. W tamtym roku, że ten, od kolegi pożyczył. Co ja żem to wziął? Mercedesa. S500. W220 S500 w longu żem pożyczył.
No.
To żem tutaj zrobił karwicę tam Malechowa, to żem prawie 300 zasuwał.
O kurde.
No widzisz.
No ta tak nie umie. Ta no to 205.
No. No uważaj, bo tu ślisko na zakręcie. Co, o czym ja to mówiłem?
No.
A, Sylwester kogo robimy?
No.
U ciebie, u mnie. Nie wiem, u ciebie chyba więcej miejsca, czy gdzieś idziemy? Gdzieś w pola może.
No nie wiem, nie wiem.
A gdzieś w pola byśmy poszli.
Okej, o, tu chyba policja stoi.
Dawaj tu w lewo do ciebie.
O kurde.
O tu,
Dobra, te hamulce jest naprawdę.
tu droga przymarzła i policja stoi. O. Dawaj, cofaj, cofaj, dawaj, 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 albo dawaj do rowu, będzie lepiej. Lepsza przyczepność jest, bo tu drogę oblodziło. No, no dobra.
Co ty mówisz?
No dobra.
Oj, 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 oj. Dobra.
Dawaj zajedziemy na ten. No zajedź do domu, nie? Twego. Weź tam o brata pozdrów.
No.
Ode mnie. O, a tu śladów. Nie. Weź brata ode mnie pozdrów, dobra?
No. Spoko, spoko.
Dobra, dobra. To co, to... Kiedy, to co, to widzimy się jutro. Po fajerwerki jedziemy, nie?
No, widzimy się jutro.
No, pewno ta. Która jest godzinka, coś koło 14 będzie.
Może to w garażu jest. Może zostawiłeś. Masz sklerozę, co ja ci poradzę.
Gdzie? Jak ja go u ciebie za domem zostawiłem?
Wsiadaj, zawiozę cię.
Dobra, weź mnie zawieź się do domu, bo ja sam nie wiem, co tu się stało.
Schodź.
Dobra. Nie wiem, może ja go gdzieś indziej zostawiłem. A nie, nie pamiętam szczerze. Dobra, dawaj, jedziemy.
Też nie pamiętam.
Nie, nie pamiętam.
Nie no, pamiętam, że u niego zostawiałeś przecież.
No właśnie, a nie prój tak tędy, bo tu jeszcze wyleci za zakrętu. Uważaj, panie, bo ja tu po prawo, nie?
No nie, no gdzie swój dom, stary, tyle tu mieszkam.
Tyle tu mieszkam, tyle tu mieszkamy, że nawet żeśmy nie zauważyli, jak się sąsiad nowy pobudował.
<laughs> No tak, tak.
Tyle tu mieszkamy, że żeśmy nawet nie zauważyli, jak budowa tego domu trwa. Co sąsiad tu się naprzeciwko nie wprowadził, nie?
No.
Dobra. To co, to...
Tak jest.
Ty, no nie ma.
Pa, walelaczka.
Nie wiem, czy się ukradli. Dobra, jak coś to będę... To na dniach się zobaczy, do jutra, nie? Ci napiszę to z tym golfem.
No, do jutra.
Dobra, siema, siema. Żeś...
Elo.
Siema, siema. To nie wiem, co się z tym golfem stało. Tutaj? To jest brama. Kurwa, golfa mi ukradli. Siema!
Nara.
Dobra, ja do domu. Akcja. Dobra, jest już poniedziałek. Odebrałem dzisiaj golfika, się okazało, że jednak dzisiaj trzeba było pojechać. Znaczy golfika, tak, Audi. Zaraz ma Marianek przyjechać. BMW. Też nie wiem, gdzie on tam jest. Idziemy po fajerwerki do Dino, bo już się pojawiły. Tam niedaleko. Dobra, też to może wyjadę. Tylko żebym w niego nie walnął.
Panie, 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 dzień dobry.
O, jedzie, jedzie, dobra, siema, siema. Dobra, to ja już jadę, nie? Mamy długie pale, nie?
Dobra.
Dobra, to ja już jadę, bo dużo czasu nie ma.
Spoko, spoko, no, no spoko.
A weź za mną jedź, bo ten. Weź za mną jedź, żebyśmy razem jechali. No ta, jeszcze mnie minie, no super. Jeszcze wypadek by my spowodowali, nie?
<laughs>
Bokiem, co nic?
O.
Łe! Bek! O, co nic? No to ładne było akurat. Lekko boczkiem, tak. Dobra, co? A, do Dino, nie?
Tak jest. A to nie zamknięte sklepy?
Co?
W sumie nie, sklepy to nie było, kurde, felek.
Nie no, dzisiaj przecież poniedziałek jest, to otwarte są sklepy. Jutro Sylwester.
No, w sumie tak.
Sylwester też są sklepy otwarte, tylko są krócej po prostu, nie? Nikogo nie ma, no tej godzinie się nie dziwię, dobra.
Kurwa, mam, że...
Dobra. Chodzimy po te fajerwerki do Dino.
No jak się zaparkował, stary, zaparkuj jak prawdziwy człowiek.
No na chwilę, ile tam 5 minut?
A nie jak kierowca BMW, parkuj to.
No 5 minut tam ile 10 może max. Dobra, masz zadowolony? Bo uciekłem.
No, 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 no.
Halt! P, parking. A, już mi ten nie ucieknie. Dobra, chodź, idziemy.
No dobra, dawaj do sklepu.
Chodzimy po fajerwerki.
No tak, o, o, o.
No. Dobra, już do bagażnika. Cyk. Dobra, dodajmy do mojego wrzucimy chyba.
Nie no, ja się rzuciłem do swojego przecież.
Dobra. Za ile żeś fajerwerki kupił, bo ja żem, no ładnie budżet ci przekroczył jak w ogóle.
Za 500.
Ja żebym w ogóle żadnego budżetu nie miał. No, ja mam 1420 chyba 2 złote, ja mi zostało na koncie, patrzę, 1020.
Tak mało masz?
No bo już w pracy trochę mnie nie było, trochę tam, nie? Ale jak te ciężarówki się otworzą, nie?
A.
No to mi się wyda...
A, no to będziesz zarabiać po 1000, stary.
No to człowieku, no to za jedną traskę to gdzieś z parę tysięcy może będzie.
O kurczę, oj.
Dobra.
To co, robimy coś jeszcze, czy do jutra?
Chyba do jutra, nie?
Chyba ta. Widzimy się jutro na Sylwestrze. Ojej, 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 zapomniałem ściągło. No dobra.
Muszę to zrobić. A, nie, nie zrobię tego, dobra. No to do jutra, narka, narka.
Dobra, to siema, do jutra.
Narka.
Taktyczne zakupy fajerwerków, tak, dobra. To co, idziemy spać chyba i do jutra. Jest akurat już dzisiaj Sylwester, także Marianek miał do mnie przyjechać, bo właśnie Mercedesika sobie z garażu wyciągnął, ale mi się Audi ubrudziło od wczoraj. Marianek przyjedzie Mercedesem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, świateł sobie nie zaświeciłeś.
Oj tam, oj tam.
To tam. Albo ci Mercedes czeka.
O, ręczny.
Mówię, że na stację chcesz zajechać, bo masz mało paliwa.
No.
Dalej pojedziemy. I co dalej będziemy w sumie robić, bo nie wiem, nie mam pomysłu. No, Sylwester, tak?
Możemy gdzieś pojechać.
Tak ciągle będziemy jeździć? Nie wiem, nie wiem.
Albo możemy u ciebie zostać i coś pooglądać.
No można, byśmy poczekali do tego Sylwestra. Przełożyłeś sobie fajerwerki do bagażnika w Mercedesie?
Tak.
Dobra, dobra. Na stację do Darłowa, uwaga, bo lód jest na rondzie. I ten.
Wiem, wiem, wiem.
Łe.
Oj, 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 oj.
O, właśnie, trzeba uważać. Maluszkiem ktoś jedzie, tak powolutku. Dobra. To co, na stację chyba jedziemy dzisiaj Sylwester. Chyba normalny dzień dzisiaj, jeszcze nie wiem, jeszcze ci powiem. Dobra.
No i możemy poglądać ciebie, nie?
No to dalej przyjedziesz do mnie i poczekamy do tego Sylwestra, nie?
No.
Dobra, to ty tam zatankuj, ja sobie tu nawrócę i poczekam, dobra. Ale wiesz co? Stacja powinna być otwarta, sobie tylko ręcznie zaciągnę, żebym się nie zdążył w domu wysikać. To co? Pójdę się wysikać szybko, dobra? Na stację, a ty zatankuj.
Dobra.
Dobra, dobra, pójdę się wysikać. O, dzień dobry.
A sobie tam.
Kibelek? Dobra, dzięki. Dobra, ja już tutaj, a ten lata bokiem. Dobra, ja już tutaj zdążyłem z kibelka wrócić. I to co, do mnie jedziemy?
Dobra, to... No ja już cisnę do ciebie, nie czekam na ciebie.
Do mnie chyba, nie? Dobra, to da, no to nie czekaj na mnie, bo i tak mam trochę gorsze auto, nie? Gdzieś tam prosto ciągniesz, a to za mną chyba pojechał.
No. Słucham?
Dobra, nie wiem, czy ty masz gorsze, czy lepsze auto od mojego, nie wiem.
Wiem, ale się zaraz wywalę na rondzie.
Uważaj, nie? O, to BMW jedzie.
I wjechałem prawie w audiczkę.
Moją? A, to uważaj, to nie. Nie, że tak wystarczy. Dobra, już tutaj jedziemy do domku. Marianek tam za mną powinien być. Albo przede mną? Nie, za mną chyba, no. A jedzie za mną, widziałem go tam. Dobra. A szybko, trzeba się pośpieszyć. Do domu.
Bokiem.
Nie, lepiej nie. Łe! Rów. Dobra. Nic się raczej nie stało, nie port. Dojeżdżamy do domku pomału. Marianek zaraz powinien być.
No tam na chwilę go ściągło lekko. Ale powiedział, że sobie poradzi. Zjeżdżam dalej, żebym miał miejsce. Dobra, ręczny i zostawiam bolida. Marianek, gdzie jesteś? Marianka nie ma. Dobra. Zaraz powinien przyjechać. Także mi się wydaje, że chyba w domu poczekam na niego, no. W domu na niego poczekam, nie będę teraz trochę marznął. Zostawiałem mu miejsce, także przyjedzie, on dobra, jedzie. Zostawiłem mu miejsce, także sobie tutaj da radę. Dobra, to jedę do domu i czekam, poczekam. No patrz, jak pięknie sąsiedzi nawala. Dobra, daj, wal.
No, dobra.
Wal pierwszy swoje.
Ale pierwsze.
Wal pierwszy.
No, takie.
Takie basicowe, nie?
O, dobra.
Ale ładnie te sąsiedzi nawalają, dobra. Coś kolejne? Coś takiego, no ciekawe, ciekawe, ładne, no szczerze powiem, że ładne, ładne nawet to, nie?
Czekaj, bo mam jeszcze takie coś.
O, ładne, zaraz moje odpalimy tutaj.
Patrz. Wow!
O, uważaj, ci się jest?
O Jezus, moja twarz!
Dobra, to teraz moje chyba, nie?
Nie, poczekaj, poczekaj, bo mam jeszcze jedno.
A, taką tą rakietę. Tylko żeby się nie wywróciło, uważaj. Już się wywróciła.
Oj, kurczaczki.
O, poszło ładnie, dobra, To teraz ja moja, nie?
Yo! Jakie teraz twoje?
No to odpalamy pierw wyrzutnię. Dobra, uwaga, poszła wyrzutnia i Achtung! No coś takiego, takie kwiatuszkowe, coś takiego, takie, nie wiem co to będzie chyba. Ale takie ciekawe. Ale ładne moim zdaniem. Dobra, i jeszcze drugie. Czekaj, nie odpalaj, uwaga, i poszło. I patrzymy, co będzie z tego.
Yo!
Ale ładne, no, stary rok.
Patrz, patrz teraz to.
Co?
Patrz. Leci!
No, stary rok porządnie tutaj.
A pokazać ci coś, pokazać ci coś.
Ale są, o, patrz jak ładnie sąsiedzi dają.
Ty no podejdź.
Nie. Padnę. Ej, o! Szkoda, hachmycie jeden.
Wszystko dobrze, ej, wszystko dobrze, wszystko dobrze?
Hachmycie jeden. Ale dobra, stary rok porządnie pożegnany, nie?
No.
Dobra. To...
Kółko graniaste.
Czekaj, kółko gruniaste, czekaj, to jeszcze sobie położę. Dobra, to chyba tyle byłoby z tego odcinka. Ja bym chciał życzyć tak, dużo zdrowia, życzę nie wiem, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo pieniędzy w nowym roku. Wszystkiego co najlepsze. No i oczywiście Żebyście sobie nic nie zrobili podczas Sylwestra, tak? A ty, Marianek, co byś życzył?
No ja wszystkiego najlepszego, tak. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i co? No i wszystkiego najlepszego.
No, także żegnamy wraz z Mariankiem. Do zobaczenia w przyszłym roku. Mam nadzieję, że lepszym i obfitującym w większą ilość moich odcinków. Ale jak się złoży jakaś ładna ekipa...
To wszystko przeze mnie.
Co?
Mówię, że to wszystko przeze mnie.
A, tak. Ale jak będzie jakaś lepsza ekipa, no to... Znaczy większa, no to mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Pamiętajcie, że Discorda macie w linku w opisie.
I... Tak, Discord jest w opisie.
Więc zapraszamy.
I może kiedy...